Gontarek Andrzej wita. 23 listopada 2021. Zdziwiło mnie, bo elita bardzo szybko wydoiła krowy. Bardzo szybko. Aż mnie to strasznie zdziwiło, nie brzdęk? Szybko wydają krowy, szybko światło zgasło i ruszyli w tany. Cały świat idzie w tany. Bo filozof odpierdala, co? Mówiłem wam, że tu będzie dym. Takiego dymu to dawno nie było. Będziecie mieli dym. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą. Na razie. Za dziadka, za ojca, za brata, za ród Gontarków. Będzie kurwa dym. Będzie duży dym. To, zamkniecie mnie w psychiatryku, czy gdzie jeszcze? Kogo na mnie naślecie? Ukraińców? Koledzy. Gruzinów? Koledzy. Wszyscy koledzy. Patrioci. Czeczenów? Patrioci. Afganistan? Patrioci. Pakistan? Patrioci. Przestać się przypierdalać do Beaty i Andrzeja Gontarek. Mówiłem dawno. Będą stare filmy. Filozof pozdrawia ze stwórcą na razie jeszcze raz.